Witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Kapelusznik. Serdecznie pozdrawiam każdego wspierającego. A rozdział zaczynamy od tego, że Ripley pokazuje Frankiemu kolejną starożytną broń, robota czy nie wiadomo co, które utknęło czy po prostu zarosło w drzewie. Naprawdę ciężko mi określić, co to do końca jest. Zdaje się, że to jest jakiś cyborg. W każdym bądź razie na miejscu znajdują Lilith oraz Bonnie, które no po prostu zgubiły się na wyspie i trafiły w to miejsce. Franki zastanawia się, jakim cudem coś takiego tutaj na Elbafie się znajduje i z rozmowy wszystkich tutaj obecnych postaci wynika, że to miejsce ma co najmniej 3000 lat. No i wszyscy tutaj obecni z chęcią zbadają owe miejsce. Niemniej jednak całość przerywa ogromna żyjąca burza z piorunami. My przechodzimy do zachodniej wioski, gdzie odbywała się cała impreza. Olbrzymy szybko wykminiły, że atakujące potwory mają coś wspólnego z wyobraźnią dzieci. Potwierdzone zostaje, że straż pożarna z poprzedniego rozdziału została pokonana i każdy, kto jest pijany, nie jest w stanie w tej chwili walczyć. I obecni na miejscu Słomiani chcą się pojedynkować, lecz dostali polecenie, by się wycofać. Olbrzymy uniosły się swoim honorem, ze względu na to, że Słomiani są tutaj gościami. Czy gośćmi? Chyba gośćmi. Następnie Kolon po rozmowie z innymi olbrzymami dostaje zakaz walki, bo jest po prostu zbyt młody. A Słomiani, ponieważ nie chcą stać w miejscu, informują Jarula o dwóch intruzach, którzy przybyli wcześniej do zamku, wykorzystując jakąś nieznaną moc. No i w wyniku tego wszyscy zaczynają podejrzewać intruzów, że to oni stoją za potworami i porwaniem dzieci. Po czym Jarul wydaje polecenie, by ich znaleźć, a Nami chce ich dopaść za wszelką cenę, no gdyż porwali właśnie dzieci. I to ją bardzo wkurzyło. Niemniej jednak mimo tego wszystkiego Jarul dalej każe Słomianym się nie wychylać i wzywa pijanych Dogiego oraz Brogiego do podjęcia działania. Niestety dalej są nietrzeźwi, podobnie jak wiele innych olbrzymów. Usopp się nawet zastanawiał, co takiego chcą owi intruzi osiągnąć. Lecz mimo zakazu od Jarula, Słomiani dalej chcą działać i wykorzystują naiwność Kolona oraz jego statek do poszukiwania owych intruzów. Brook nawet zakłada, że może być ich więcej niż dwóch. No powiedział coś oczywistego, tak? Następnie w całym królestwie pada komunikat o obecności wrogich intruzów i że mają zostać pochwyceni. A my przechodzimy do boskich rycerzy i Gunko sobie słucha muzyki, z czego Sommers sobie żartuje. Nic ciekawego dalej tutaj nie pada, a idąc dalej Saul próbuje zastopować marsz śpiących dzieci, lecz niestety mu się to nie udaje.
Robin mówi do niego, żeby znaleźć źródło białych kolców, które otaczają dzieci, bo to właśnie przez nie Saul nie jest w stanie zatrzymać dzieci. Lecz w tym momencie Fenrir, jeden z potworów, stopuje kolejną próbę Saula zatrzymania chociaż jednego dziecka. Po czym pojawiają się komunikaty z całego Elbafu o obecności potworów już w zasadzie w każdym miejscu. Jednak w pewnym momencie, gdy masa olbrzymów zaczyna powątpiewać w walkę, pojawiają się Dogi i Brogi ze swoją ekipą niczym Gandalf i rozpoczynają bitwę z potworami, a do akcji przeciwko potworom pojawił się również Gaban. I tym kończymy w zasadzie rozdział. Poza tym pseudocywilizacyjnym, technologicznym miejscem z początku rozdziału to nic tutaj nie było. Ten rozdział był dosłownie o niczym. On nie był zły, to nie jest kiepski rozdział. Ja się przy nim całkiem fajnie bawiłem, ale naprawdę tutaj się nic nie działo, dlatego ocena 1 na 10. Także zapraszam do przemyśleń. Po pierwsze, w przemyśleniach robot jest pewnie albo pozostałością pierwszej ery technologicznej, skoro ma 3000 lat i mógł być nawet inspiracją dla swego rodzaju Emeta czy innych wynalazków z pustego wieku dla starożytnego królestwa, albo to może jest po prostu biotechnologia. I to nam każe w zasadzie jeszcze raz przemyśleć całą koncepcję pierwszej ery jako ery tylko technologicznej. I tak naprawdę cholera wie, co tam się działo. Także to tyle ode mnie, nie ma się nad czym w zasadzie rozwodzić. Do zobaczenia w przyszłych materiałach i dajcie znać, co wy myślicie. Na razie.